Po wielu komentarzach, po wielu namowach i po wielu godzinach zastanawiania się zdecydowałem, że zrobię ten odcinek i to właśnie dzisiaj zostanie on wrzucony na mój powoli rozwijający się kanał. Zapraszam na odcinek o demonach. I chyba jak zawsze powiem, że nie jest tak łatwo o nich mówić, ponieważ w zależności od punktu widzenia różne rodzaje demonów trochę różnią się od siebie. Już mówię, o co mi chodzi, mianowicie demony można podzielić na kilka grup. Między innymi są to istoty z mitologii bądź wierzeń ludowych obcujące na granicy bogów i ludzi. I tak na przykład w mitologii słowiańskiej, o której notabene był już poświęcony odcinek, demonów jest wiele i bardzo różnią się od siebie. Mogą być zarówno złe, jak i dobre dla ludzi. Jedne mogą się opiekować domem, inne mogą robić psikusy bez powodu lub nawet zabijać bezbronnych ludzi. Gdzie indziej natomiast demony są to typowe i stereotypowe stworzenia z piekła rodem, które lubują się w ogniu, zabijaniu i walce na kształt dzikich zwierząt. W każdym razie postaram się trochę opowiedzieć zarówno o jednych, jak i o drugich. Co do demonów z tych mitologii, to trochę o nich powiedziałem w odcinku o mitologii słowiańskiej, tak więc jak ktoś jest zainteresowany, to link postaram się zostawić w opisie. Poza takimi demonami jak Utopiec czy Południca, o których mówiłem we wspomnianym odcinku, nasi przodkowie wierzyli na przykład w rusałki, zwane również boginkami. Ukazywały się zazwyczaj jako piękne, nagie dziewczęta z rozpuszczonymi zielonymi włosami. Rusałkami stawały się panny, które zmarły przed zamąż pójściem. Demony te pojawiały się w czasie nowiu i wabiły do siebie młodzieńców, których zabijały poprzez łaskotanie lub opętańczy taniec. Na marginesie dodam, że rusałki występują w grach serii Heroes of Might and Magic, jednak najczęściej są to słabe, pierwszopoziomowe jednostki. Ubożęta, których odpowiednikami na Rusi były domowiki, były natomiast dobrymi demonami opiekującymi się domem. Najczęściej był to dom, w którym takie uboże mieszkało, ponieważ istota ta najczęściej wywodziła się od duszy zmarłego przodka. Taki demon duch zapewniał domostwu dostatek w zamian za jedzenie. W przyszłości pojawi się pewnie cały oddzielny odcinek o demonach słowiańskich, tak więc na razie niech to będzie wszystko. Przejdźmy może zatem do tych typowo złych demonów. Jak już wspominałem, najczęściej wywodzą się one z piekła, lecz nie zawsze, bo na przykład z serii Dragon Age przychodzą z tak zwanej pustki, czyli takiego innego wymiaru na wzór otchłani z serii The Elder Scrolls. Tam ogólnie, to jest w całej serii, demony są ucieleśnieniem grzechów bądź negatywnych emocji. I tak mamy na przykład demony gniewu, demony pychy bądź też demony zazdrości. Niestety nie ma demonów lenistwa, chociaż domyślam się, że walka z nimi nie byłaby specjalnie trudna. Poza tym istoty te mają to do siebie, że jakoś lubią opętywać sobie różne istoty żywe, na przykład ludzi, bądź martwe, na przykład martwych ludzi.
Jeśli chodzi o serię Gothic, to demony występują praktycznie w każdej części i są stworzeniami boga ciemności Beliara. Trudno opisać ich wygląd, tak więc jak ktoś jest zainteresowany budową ciała tych jakże wspaniałych istot, to wstawiam screen z gry. W pierwszej części strzegą najczęściej różnego rodzaju posiadłości swych demonicznych przełożonych. Najbardziej charakterystycznym demonem jest ten, którego spotykamy w wieży Xardasa i który o dziwo nie chce nas zabić. W drugiej części gry sprawa ma się trochę inaczej, bo o ile dobrze pamiętam, tam już każdy demon chce nas zabić. A tak poza tym nie różnią się specjalnie od tych z pierwszej części. No, w moim odczuciu są trochę trudniejsze do pokonania, ale to pewnie za sprawą tego dziwnego systemu walki. Demony z Gothica trójki różnią się trochę bardziej od swoich poprzedników. Do różnic można zaliczyć między innymi to, że posługują się mieczem, mają trochę inny kolor, tym razem trochę bardziej przypominają ludzi, chociaż cały czas mają skrzydła i potrafią latać. No i na całym kontynencie występują tylko trzy okazy. Warto wspomnieć również o serii Heroes of Might and Magic znowu, gdzie demonami stoi praktycznie całe miasto o nazwie Inferno, które jest takim heroesowym odpowiednikiem piekła. Co prawda większość ze stworzeń, z którymi mamy tam do czynienia, nie nazywa się do końca demonami, bo zazwyczaj są to na przykład diabły czy czarty, a demony są tylko rogate. No ale biorąc pod uwagę całe miasto, to chyba nazwanie wszystkich tych istot demonami mieści się w granicach błędu. Przy okazji, jak ktoś szuka mocniejszych wrażeń, to o demonach traktuje wiele horrorów. Zazwyczaj jest tam dużo opętań, za sprawą których stoją właśnie bohaterowie naszego odcinka, tak więc polecam sobie zacząć na przykład od serii Obecność, a później, jak się spodoba, szukać dalej. W każdym razie mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, wbijajcie na fanpage, link oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć. I ciekawostka, bo dawno jej nie było. Czy wiedzieliście, że demon, który pojawia się w filmie Obecność dwa, jest demonem prześmiewcą? Właśnie dlatego ukazuje się pod postacią zakonnicy, by wyśmiać religię chrześcijańską i jej wyznawców.